Hello, witam wszystkich na moim kanale BBTV Super Bajki. Mam tutaj trzy pojazdy. Ciuchcie, autobus i ten samochód rajdowy. Czy wiecie, kto to jest? Na pewno wiecie, to jest nasz ukochany Tomek. A czy wiecie, kto to jest? Tayo! Taj Tayo, taj Tayo. A czy wiecie, kto to jest? Zygzag! Tak zwany Lightning McQueen. A czy wiecie, kto to jest? To jest Kinder Niespodzianka, którą teraz razem otworzymy i sprawdzimy, co znajduje się w środku. Jest to żółte jajko, czyli wiemy, że Smerfa już tam nie znajdziemy, ale może coś innego fajnego. Sprawdzimy, co nas tutaj czeka. Jest to samochodzik, który zaraz zmontujemy. Taj tayo, taj tayo, i to maleńki autobus. Ok. Pierwszą część mamy. Teraz musimy tylko te tutaj części połączyć i jest nasz. Dobrze to zrobiłem? Nie, źle. To idzie odwrotnie. Jest nasz pojazd gotowy. I jak on jedzie, to ruszają się te części. Czyli mamy cztery pojazdy. Zygzag, Tayo, Tomek i tutaj następny pojazd. Tayo.